Stoimy przed obiektem, który od dziesięciu lat tradycją w Nowym Tomyślu jest to, że co dwa lata robimy coś jako Ogólnopolskie Stowarzyszenie Plecionkarzy i Wikliniarzy. Robimy coś, raz coś wielkiego, raz coś dużego. Z okazji Światowego Festiwalu powstała wiata, która została wybudowana przez Ogólnopolskie Stowarzyszenie Plecionkarzy i Wikliniarzy. E, oczywiście na terenie należącym do Szreniawy w myśl porozumienia, które zostało podpisane jako inwestor zastępczy. Korzystając z okazji, wszyscy nowotomyślanie o tym wiedzą, że jest coś, co daje dużo do myślenia. Mam na myśli kwestię otwarcia. W programie czytamy dwudziestego drugiego sierpnia, sobota, czytamy tak. Otwarcie wiaty wystawowej wybudowanej przez Ogólnopolskie Stowarzyszenie Plecionkarzy i Wikliniarzy w ramach cyklu Sobie i Innym. No bo tomyślanie wiedzą, co to jest Sobie i Innym i chciałbym właśnie tej okazji podziękować wszystkim, którzy w to się zaangażowali. Nie myślałem, że po piętnastu latach znowu uda się mi za pieczątki, za deklarację, za słowo wybudować. Spontaniczność przedsiębiorców Nowego Tomyśla spowodowało, że się ich porwało. Gdyby spojrzeć na tablicę sponsorzy, to widzimy ponad siedemdziesiąt firm i anonimowych, którzy właśnie włożyli to własne pieniądze w wartości ponad pięćset cztery tysiące. Więc Szreniawa będzie obdarowana, natomiast społeczeństwo będzie miało Nowego Tomyśla dostęp do tego. Chciałem właśnie tej okazji podziękować tym wszystkim, którzy, można powiedzieć, społecznie się zaangażowali. Można przeczytać ich na logach, które są przed wiatą, natomiast ten obiekt ma służyć naszym dzieciom, naszym wnukom przez lata. Natomiast w jaki sposób będzie ona zagospodarowana i jaki będzie dostęp jako nie tylko wystawowa budowla, będzie zależało od kreacji i tych, którzy będą o to wnosić.